To nagranie jest poświęcone korygowaniu kolorów zdjęć. Skorygujemy kolory zeskanowanego, mocno zniszczonego zdjęcia. Pracę można rozpocząć w programie CorelDRAW i przenieść zdjęcie do programu PhotoPaint. Można też zeskanować obrazek, wybierając menu Plik, następnie pobierz obrazek i pobierz. Niezbędny jest skaner i zainstalowane oprogramowanie. Moje oprogramowanie do skanowania wygląda następująco. Aby uzyskać dobre wyniki, należy podczas skanowania zdjęcia wybrać rozdzielczość 300 dpi. Zeskanujemy także negatyw. Jak widać, mam wybraną rozdzielczość wyjściową 1200, ale do skanowania tego obrazka wybiorę 2400 dpi. Twoje oprogramowanie do skanowania może wyglądać inaczej, ale wystarczy pamiętać, aby wybrać rozdzielczość 300 dpi dla zdjęcia i 2400 dla negatywu. A teraz zobaczmy efekt końcowy. Pierwszy obrazek to zeskanowane zdjęcie, drugi zeskanowany negatyw. Na pierwszy rzut oka zdjęcie wygląda ciekawiej, ale jest wyraźnie niedoświetlone. Kolory są mało intensywne, a odcienie skóry i sofy są nieprawidłowe. Gdy przyjrzymy się krzywej tonalnej, widać, że prawa połowa krzywej, która prezentuje jasność zdjęcia, składa się z niewielu pikseli. Na zacienionym obszarze zdjęcia występuje wiele odcieni czerwieni, co sprawi nam kłopoty podczas korekcji kolorów. Przyjrzyjmy się teraz krzywej tonalnej negatywu. Jest znacznie bardziej zrównoważona. Brakuje nieco cieni i świateł, co wskazuje na zbyt mały kontrast. Oznacza to jednak znacznie więcej pracy niż w przypadku zdjęcia. Dlatego użyjemy tego zeskanowanego obrazka. Po zbliżeniu oka widać jego biały i niebieski kolor oraz wyjątkowo drobne piksele. A teraz drugi obrazek, tutaj biały kolor wydaje się szarawy, niebieski wygląda nierealistycznie, a piksele są większe, ponieważ skanowaliśmy w rozdzielczości 300 dpi.
Zajmiemy się teraz zeskanowanym negatywem. Wydaje mi się, że dzięki jego bardziej zrównoważonej krzywej totalnej i wyższej rozdzielczości uzyskamy lepsze wyniki. Zobaczmy, co uda nam się z tym zrobić. W celu uzyskania najlepszych wyników zarówno w przypadku skanowania, jak i importowania obrazka zawsze należy pracować w trybie RGB. Większość filtrów programu PhotoPaint najlepiej działa w tym trybie. Później można skonwertować obrazek do dowolnego trybu, np. CMYK w celu profesjonalnego wydrukowania. Pierwszą operacją podczas edytowania jest kadrowanie obrazka. Wybiorę narzędzie kadrowanie i usunę tę krawędź oraz część niebieskiego. Po wykadrowaniu wystarczy kliknąć dwukrotnie markizę, teraz mamy mniej do poprawienia. Następnie zawsze wybieram opcję Dopasuj automatycznie. Widać, że zdjęcie ma teraz lepszy kontrast, odcienie skóry są realistyczne, a nie ponieważ znam kolor sofy, wiem, że jest też bliższy oryginalnemu. To bardzo dobry początek. Teraz wybieram menu dopasowania, następnie pracownia dopasowywania obrazka. Zauważmy, że krzywa tonalna została rozciągnięta. To efekt automatycznego dopasowania, dzięki któremu poprawił się kontrast. Tu obrazek nadal nie wygląda najlepiej, więc musimy nad tym miejscem popracować. Patrzmy teraz na podzielony ekran. Możemy wybrać opcję wyświetlania dwóch zdjęć obok siebie, ale skorzystajmy najpierw z podzielonego ekranu. Każda zmiana jest widoczna z prawej strony. Zwiększę nieco jasność, widać jak piksele przesuwają się w prawo. Drobne zwiększenie kontrastu rozsunie piksele na lewo i prawo. Na drugim ekranie widać szersze spektrum zmian. To obszar półcieni i musimy przesunąć także część tych pikseli na jaśniejszą stronę za pomocą suwaka półcieni. Utworzyłem migawkę tej poprawki jako źródło odniesienia na później. Rozjaśnię trochę obrazek, zmniejszę teraz powiększenie, żeby uzyskać pełniejszy obraz. Aby zmniejszyć powiększenie, klikam prawym przyciskiem Oryginał, wybieram narzędzie powiększenia i jego odpowiednie ustawienie. Dopasuję trochę kolorów, zwiększę zabarwienie zielonym kolorem, co wraz z purpurą i czerwieniami zapewni skórze bardziej opalony wygląd.
Zróbmy kolejną migawkę i powiększmy twarz. Podniesienie temperatury barw poprawi wygląd opalenizny. Jeśli jednak zmniejszę nasycenie tych wartości, włosy na obrazku stracą część efektu opalenizny i będą wyglądać bardziej naturalnie. Przyjrzyjmy się krzywej, zbliża się do posteryzacji, to znaczy, że mamy przerwy między pikselami krzywej. Ideałem jest krzywa bez przerw, jednak biorąc pod uwagę naszą rozdzielczość i inny efekt, którego użyjemy, taka nam wystarczy. Kliknę, aby utworzyć migawkę. Przyjrzyjmy się teraz pozostałym migawkom. Krzywa tonalna drugiej migawki wygląda dobrze, ale wydaje mi się, że krzywa trzeciej odpowiada bardziej realistycznym kolorom, a więc kliknę OK. Według mnie odcienie skóry są teraz bardziej realistyczne, ponieważ wiem, jak wygląda chłopiec na zdjęciu. Kolor sofy też jest lepszy, a także kolor włosów. Musimy teraz usunąć kurz i rysy. Służy do tego kilka narzędzi. Jeśli wybierzemy obrazek i korekcja, pojawi się opcja kurz i rysy. To ogólne narzędzie do usuwania takich skaz. Zastosowanie tego narzędzia może pogorszyć ostrość zdjęcia, dlatego użyję innej metody. Zastosuję kilka narzędzi dostępnych na palecie wysuwanej Poprawka. Mamy tu narzędzie do usuwania efektu czerwonych oczu, narzędzie klonowania, który omówię później, oraz pędzel poprawek, którym zajmiemy się za chwilę. Powiększmy oczy, domyślna tolerancja wynosi 3. Możemy poeksperymentować z tym ustawieniem, aby mieć pewność, że końcówka pędzla ma taki sam rozmiar jak oko. Naciśnijmy klawisz Shift i przytrzymajmy go podczas przesuwania myszy, aby zmienić rozmiar końcówki. Ustawiamy rozmiar minimalnie większy niż czerwone oko i klikamy. Tutaj będą mi potrzebne dwa kliknięcia. Po zakończeniu zmniejszam obraz, naciskając klawisz F4. Pozostały czerwony odcień jest niewidoczny i rezultat jest znakomity. Teraz użyję narzędzia pędzel poprawek. To narzędzie działa bardzo podobnie do narzędzia usuwania kurzu i rys. Także rozmywa piksele.
Najpierw powiększymy obraz, aby widzieć wyraźniej. Następnie wybieramy narzędzie. Zwróćmy uwagę na końcówkę pędzla. Powinna być nieco większa od plamek. Domyślnie wybrana jest średnia wielkość, ale wybiorę dużą ze względu na wysoką rozdzielczość. Po jednym kliknięciu plamka znika. Fantastycznie! Przy takim powiększeniu trudno to zauważyć, ale piksele pod końcówką pędzla ulegają rozmyciu. Białe plamki zostają pokryte otaczającymi je pikselami, ponieważ ich kolor rozmywa się na plamkę. Poświęcę teraz 2 lub 3 minuty na poprawki. Po kilku minutach obrazek wygląda znacznie lepiej. Moglibyśmy na tym poprzestać i go wydrukować. Pokażę jednak jeszcze kilka efektów, aby zaprezentować inne możliwości korekcji zdjęć. Przekonajmy się, co jeszcze uda nam się zrobić. Pobawię się jeszcze trochę pędzlem poprawek, ale użyję go teraz zupełnie inaczej. Ustawię maksymalną siłę i maksymalną wielkość końcówki pędzla 500. Rozmyję całe tło, należy trzymać się z daleka od krawędzi postaci na zdjęciu. Dzięki takiemu rozmyciu postać będzie bardziej wyeksponowana. Wystarczy tylko trochę poklikać, zmniejszę teraz rozmiar końcówki pędzla i szybko rozmyję obszar w pobliżu postaci. I na tym koniec, a więc do dzieła. To ostatnie etapy wykańczania. Zmniejszam obraz, naciskając klawisz F4. Jak na minutę pracy efekt jest naprawdę wspaniały. Sofa w tle wygląda teraz znacznie lepiej. Na koniec chcę jeszcze pokazać zastosowanie maski i sposób na zmianę tła. Wybiorę paletę wysuwaną, maska i narzędzie, różdżka, a następnie tryb dodawania, co oznacza, że każdy dodany fragment stanie się częścią całej maski. Wybieram poziom tolerancji równy 10. Po kliknięciu widać, że pojawia się maska. Klikam obok postaci. To bardzo proste. Wybraliśmy kolor twarzy, więc cofnijmy operację klawiszami Ctrl i Z.
Zdarzyło się to znowu, więc zmniejszę poziom tolerancji, aby zmniejszyć zakres uwzględnianych kolorów. Narzędzie różdżka próbkuje kolor, który klikamy, a następnie wyszukuje kolor w zakresie tolerancji i dodaje takie piksele do maski. Zostało kilka dziur, które można bardzo łatwo usunąć. Wybieram opcję maska, kontur maski, usuń dziury. Wygląda wspaniale. Maska ciasno otacza postacie. Pamiętajmy, że operacja tego typu może zająć trochę dłużej niż w naszym przykładzie. Rozmyję maskę tak, aby nie naruszyć postaci. Wybieram maska, kontur maski i wtapianie. Ustawię wartość 10 pikseli i wybiorę średnie ustawienie. Wyłączę teraz wyświetlanie maski. Za pomocą tej ikony można włączyć i wyłączyć wyświetlanie maski. Maska dalej istnieje, tylko my jej nie widzimy. Podczas stosowania efektów do tego obrazka będą one odnosić się tylko do obszaru maski. Reszta obrazka nie zostanie zmieniona. Wybierzmy efekty, pociągnięcia ozdobne i przyjrzyjmy się efektowi tepowanie. Zapewni to odpowiedni efekt tła. Wybierzmy styl kostka lodu i poczekamy na efekt obliczeń. Ten efekt znacząco zmieni wygląd zdjęcia. Wspaniale, jak sądzisz? Na koniec można pomyśleć o dodatkowym wykadrowaniu obrazka. Należy pamiętać, aby postać znajdowała się dokładnie pośrodku kadrowanego obszaru. Klikamy dwukrotnie i oto mamy wynik końcowy. Myślę, że wygląda po prostu rewelacyjnie. W następnym nagraniu zajmiemy się naprawianiem mocno zniszczonego zdjęcia.